Dzień dobry Państwu. To bardzo ciekawy temat, finansowanie środków trwałych w firmie. Dowiedzieliście się Państwo o tym, że finansowanie samochodów ciężarowych właściwie może się odbywać jak Państwo tylko chcą. Dlatego, że odlicza się sto procent kosztów i rozlicza się sto procent V A T u. Dowiedzieliście się Państwo sporo rzeczy na temat finansowania samochodów osobowych, w zależności od tego, czy on kosztuje mniej niż sto pięćdziesiąt tysięcy, więcej czy dużo więcej. Dowiedzieliście się Państwo, jak to się rozlicza i co można zrobić, żeby zaoszczędzić troszeczkę na podatkach. Kluczowym tematem przy wyborze samochodu, poza tym, żeby on był wygodny, sprawny, nie psuł się i tak dalej, jest policzenie na kartce, ile na tym zaoszczędzimy. Przykładowo, jeżeli podejmiecie decyzję o sprzedaży samochodu, a potem się dowiecie, że czterdzieści procent wartości otrzymanej od nabywcy będziecie musieli wpłacić jako podatki, może się okazać, że zwyczajnie nie opłaca się tego samochodu sprzedawać i zamiast kupić nowy samochód pracownikowi do firmy, można wykorzystać ten stary, a nowy kupić yy, dla mnie, a zostawić sobie stary i dalej go używać. Zakupy samochodów osobowych realizowane przez naszych yy, klientów zawsze są dużym wyzwaniem. Jeżeli samochód będzie używany wyłącznie w firmie, warto z, yy, zgłosić to do Urzędu Skarbowego, dlatego że cały V A T, cały dochodowy od wszystkich rzeczy to naprawdę jest duża wartość. Natomiast trzeba jeszcze pamiętać o tym, że przy sprzedaży samochodu z firmy, ze spółek kapitałowych zarejestrowanych w K R S-ie zawsze zapłacimy cały dochodowy i cały podatek V A T. Piszcie do nas, piszcie do Superauto. Gdybyście Państwo chcieli skorzystać z naszej pomocy, zapraszamy. Gdybyście chcieli Państwo skorzystać z pomocy naszego partnera w zakupie samochodu, również zapraszamy. Podsumowując, jeżeli kupujecie Państwo samochód, to poza tymi emocjami, kiedy już go macie kupić, pamiętajcie o tym, że to, jak macie go sfinansować, jak go kupić, będzie wpływało na później na sposób jego użytkowania. Jeżeli chcecie mieć wszystko z głowy i wybierzecie sobie najem długoterminowy, to może to być dla Was świetne rozwiązanie. Jeżeli lubicie, żeby samochód był Wasz, możecie go wziąć w leasingu lub kupić go za gotówkę. Natomiast to wszystko składa się na taką układankę finansowo-podatkową, bo czasem ubezpieczenie jest droższe, czasem tańsze, czasem ma się pewne ograniczenia, czasem się ich nie ma. Więc jak już wybierzecie sobie ten swój samochód w kolorze czerwonym, bo czerwone są najszybsze, to popatrzcie na to, ile w sumie razem będzie ten samochód Was kosztował. Do zobaczenia.